Moi drodzy, jak zrobić dobrą relację na Instagramie, jak jest syfiaste miasto i kawałek takiego fajnego miejsca jak tutaj. Robisz zdjęcie deptaka z ładnym budynkiem i farmazon się kręci. Chodźcie, przejdziemy się. Instagramerska relacja to jest influencerski style. Zobaczcie, pokaż tutaj, Kuba, pokaż. Deweloper widać maczał palce. Na dole rybki łowią, pokaż. O, zarzucają wędkę. Coś tam się dzieje.
Kotki chodzą jak wszędzie w Maroko.
Tak. Bardzo łatwo stwarzać pozory. Zresztą tak jak wszędzie. Jedziemy napić się kawki i lecimy do kościoła, do meczetu. Essa. No dobrze, jesteśmy tutaj przy kościele w Casablance. Jest fajnie, przy samym morzu. Wejdziemy może pozwiedzać, tylko trzeba buty zdjąć, bo to trochę inny kościół, taki arabski. Come on. No dobra, do kościoła nie wejdziemy, bo nie można robić zdjęć, nagrywać filmów, nie będziemy się kitrać z telefonem, żeby zrelacjonować, co jest w środku.
Dobra, ale powiedz naprawdę, czemu tam nie weszliśmy?
No bo za drogo, wiadomo, nie? <laughs> Słuchaj, nie? Biedni trenerzy, 70 zł wstęp, kupa pieniędzy. No ale z tego wszystkiego złego, chociaż plaże są ładne, no tylko nie wzięliśmy kąpielówek. Kuba, pokaż.
O.
Proszę bardzo, pokaż tutaj, o, jak czysto.
Piaseczek.
Patrz, jak czysto.
Sahara.